Cześć, witam Was serdecznie na kanale Porady Instruktora Nauki Jazdy. Dzisiaj temat odcinka. Porozmawiajmy o tym, o czym się nie mówi. A o czym w Polsce się nie mówi? Co jest tematem tabu, słuchajcie? Tematem tabu jest, słuchajcie, rozmowa o pieniądzach. O tym się bardzo często nie mówi. Nikt nie mówi, ile ma wypłaty. Nikt, nawet moi rodzice nie chcą mi się przyznać, ile do dzisiaj ma, ile mieli wcześniej wypłaty, tak? To był taki temat tabu i zauważyłem, że to jest do dzisiaj. Kumpel kumplowi w pracy nigdy nie powie, a ty dostałeś premię, czy nie dostałeś? Więc porozmawiamy sobie dzisiaj, słuchajcie, o pieniądzach. Ale w jakim kontekście? W takim kontekście, słuchajcie, że ja na przykład od 2 lat interesuję się ekonomią. Od 2 lat oglądam giełdę papierów wartościowych. Od 2 lat czytam książki na temat ekonomii. Co mi fajniejszego wpadnie, jak ktoś mi poleci, to ja po prostu to czytam i łykam jak pelikan. Na temat, słuchajcie, takiego rozsądnego rozporządzania budżetem domowym. I dlatego dzisiaj chciałem o tych pieniądzach porozmawiać, o tym, o czym się, słuchajcie, na co dzień nie mówi. W kontekście, słuchajcie, troszeczkę tej naszej wojny. No już nie wiem, na razie nie naszej może, ale część sprzętu idzie niestety na Ukrainę, więc częściowo też naszej, już powoli, tak? Choćbyśmy nie chcieli, ze względów geopolitycznych, no jesteśmy tutaj, nasz kraj jest w takim miejscu, w jakim jest i no niestety tego nie zmienimy, a w związku z tym no jest tak, jak jest. To, co się teraz dzieje w geopolityce, ma ogromny wpływ na nasz kraj, ale również, słuchajcie, zauważyliście na to, co dzieje się w naszej gospodarce, na ogromną, niepohamowaną inflację. Ja rok temu przestrzegałem przed inflacją, już 2 lata temu mówiłem o inflacji, szykuj się na inflację, ale nie sądziłem, że to będzie aż tyle. Ja jak to nagrywałem te filmiki, to było około 5%, to teraz mamy ponad 15%, nie? I wszystko jest fajnie, więc zauważcie, że warto porozmawiać troszeczkę o tych finansach. Takie główne moje wnioski po tych 2 latach. Po pierwsze, pierwszy wniosek, po przeczytaniu kilkunastu książek na temat finansów osobistych, słynnych autorów i słynnych profesorów. Jakie są moje główne wnioski? Pierwszy mój wniosek to jest taki, że każdy z nas odpowiada za finanse osobiste. To my jesteśmy odpowiedzialni za to, ile mamy zaoszczędzone, jak prowadzić ten nasz budżet domowy, że warto w ogóle prowadzić ten budżet domowy, że warto mieć chociaż kilka pensji oszczędności. To każdy z nas jest odpowiedzialny za swoje finanse osobiste. My zwalamy oczywiście, żeby się tłumaczyć sami przed sobą, tak, żeby być zdrowi psychicznie, tłumaczymy, że to jest kogoś wina, że my mamy problemy finansowe. Problemy finansowe to my sami popadamy w te problemy finansowe. Bardzo często tak bywa. To jest nasza wina. Dlaczego nasza wina? Dlatego, słuchajcie, że to jest nasza też niewiedza. Ja wiem po sobie. To jest nasza, słuchajcie, niewiedza.
Brak wiedzy, brak nauki w szkołach, nie ma przedmiotu finanse osobiste. W szkole powinny być główny przedmiot, to są finanse osobiste, ponieważ dlaczego tak uważam? Dlatego, że te finanse osobiste bezpośrednio wpływają na bezpieczeństwo nasze i naszych rodzin. To jest podstawa. Zauważyliście już teraz po tym konflikcie, który tutaj mamy na wschodniej granicy, że bezpieczeństwo jest na pierwszym miejscu. Bezpieczeństwo jest na pierwszym miejscu. Teraz zakupujemy czołgi, wszystko zakupujemy, czyli co jest najważniejsze? Już nieważne jest tak mocno ten rozwój tego kraju, tak? Jakaś tam tama, czy jakaś poszerzona rzeka, czy jakiś wybudowany kolejny most. Co jest najważniejsze? Bezpieczeństwo naszego kraju. I tak samo jest najważniejsze teraz bezpieczeństwo naszych rodzin. Czyli ja uważam, po 2 latach, nawet po 3 latach już tutaj czytania tych słynnych książek, o których tam w różnych odcinkach opowiadam, zapraszam oczywiście do subskrypcji, do komentarzy, co wy na ten temat sądzicie, ale uważam, że każdy z nas jest odpowiedzialny za swoje bezpieczeństwo finansowe, a co za tym idzie, za bezpieczeństwo naszej rodziny. Bo zauważcie, że jeżeli by do czegoś nawet doszło, to my musimy mieć pieniądze, żeby na przykład ewakuować naszą rodzinę jak najdalej od linii frontu. Tu mówię o takich skrajnych sytuacjach, tak? A żeby ewakuować naszą rodzinę jak najdalej od linii frontu, to musimy mieć jakieś zapasy gotówki, tak? Że w ogóle musimy mieć na paliwo. Na paliwo, żeby dotrzeć na przykład na zachodnie strony Polski, tak? Pod niemiecką granicę. Musimy tam wynająć na kilka dni, jeżeli by był jakiś konflikt, mieć gdzie się zatrzymać, tak? Czyli zauważcie, że do tego wszystkiego są potrzebne pieniądze. Chociaż nieduże, chociaż 5-10 tysięcy, ale jest to potrzebne. Bo inaczej nie ruszymy się z miejsca, bo nie będziemy mieli nawet za co zatankować samochodu. Jeżeli my żyjemy od pensji do pensji, czyli my czekamy na tą pensję jak na zbawienie, tak? Czekamy na tą pensję, bo jak tej pensji nie dostaniemy, no to nie zatankujemy samochodu. Nie opłacimy paliwa, nie opłacimy prądu i tak dalej, i tak dalej. Czyli zauważcie, że bezpieczeństwo naszej rodziny równa się bezpieczeństwo finansowe i taka rozwaga w wydawaniu pieniędzy. Sprawa następna, co mi się od razu narzuca, powinniśmy, słuchajcie, bardzo sceptycznie podchodzić do tych reklam, do reklam różnych, zarówno w internecie, w telewizji, w mediach społecznościowych, w radiu, gdzie namawia nas się do zakupu różnych dóbr konsumpcyjnych, które niekoniecznie teraz są pierwszorzędną potrzebą. Bo co innego jest, musimy zakupić węgiel, co innego jest, musimy zakupić żywność, opłaty porobić, ale czy już na pewno musimy zmienić samochód na nowszy, czy musimy na pewno jechać na te wymarzone wakacje do Grecji i tak dalej, i tak dalej, wydać 15 tysięcy w ciągu 2 tygodni? Czy może warto zostawić te pieniążki, tak? A pojechać sobie na kilka dni, na przykład nad Polskie Morze, nie? I 5 tysięcy wydać, ale nie 15, a dychę sobie zostawić.
To jest taki przykład podaję, nie? Więc warto teraz być po prostu rozważnym. Co jeszcze? To, co teraz się dzieje, to zauważyłem, że no to jest normalne, tak? Skoro był taki dodruk pieniędzy, są jakieś pakiety socjalne, zbyt duże pakiety socjalne, które na krótką metę pomagają, ale na dłuższą metę powodują bardzo dużą inflację, co powoduje, że w sumie jest więcej minusów niż plusów w takiej sytuacji. Na krótko się coś tam komuś pomoże, ale ogólnie wszyscy ubożejemy, tak? Ponieważ na inflację nie ma mocnego, nie ma ucieczki od inflacji, nie? Niedawno za tonę węgla dawałem 1000 zł, teraz muszę dać ponad 2000, nie? No więc już te koszty życia się zwiększają, więc tutaj każdy z nas, co chcę powiedzieć w tym filmiku, jest odpowiedzialny za swoje finanse osobiste. Mocno bym się zastanowił, czy warto teraz się kredytować na cokolwiek. Czy na pewno muszę robić remont kuchni, gdzie mam oczywiście wyspę na środku, tak, i nowe mebelki i tak dalej, i tak dalej. I muszę wydać 25 czy 30 tysięcy. Oczywiście 15 powiedzmy mamy, tak, i 15 się zakredytować. Przecież mi się należy i tak dalej. No, mocno bym się zastanowił, czy to jest posunięcie rozsądne, biorąc pod uwagę to, co teraz się dzieje w geopolityce. Mocno bym się zastanowił i raczej bym się wstrzymał od tego typu inwestycji w cudzysłowie, bo to jedzenie zrobimy w tej kuchni, którą teraz mamy, i ta jajecznica będzie tak samo smakować i wcale niepotrzebne do tego są nowe meble. To samo, słuchajcie, jeżeli chodzi o zakup lepszego samochodu. Mamy gdzieś tam 20 tysięcy odłożone, czy 10 nawet, tak, no i chcemy ten sprzedać, kupić troszeczkę nowy, trochę się zakredytować. Trzy razy bym się zastanowił, bo co będzie, czy te stopy procentowe się nie zwiększą? No, nie wiadomo, co będzie dokładnie. A co będzie, jeżeli będzie hiperinflacja? I stopy procentowe będą 25-30%. Zresztą kiedyś tak było, kilkadziesiąt lat temu, tak? To była norma, że stopy procentowe były 20% i nikt nie wnikał. Tylko teraz, jeżeli tak by było, to ta rata skoczy nam za samochód przez 5 lat płacimy 1000 zł, a rata nam się zwiększy na przykład do 2000 czy do 3000 zł. Czy ten budżet domowy nas udźwignie takie zobowiązanie finansowe wobec instytucji finansowej, na przykład banku. Co jeszcze, słuchajcie, z takich właśnie super wakacyjnych, fajnych, fajnych rzeczy. Zauważcie, że wszystko zdrożało i nawet wyjazd na wakacje robi się problemowy, bo możemy mandat dostać 2,5 tysiąca, tylko za to, że nie przepuściliśmy pieszego na przejściu dla pieszych. I robi się problem. Więc zauważcie, że trzeba mieć jakąś poduszkę finansową, chociaż kilka pensji. Chociaż kilka pensji.
Co jeszcze? Co jeszcze, słuchajcie, ja bym, zanim podpisałbym jakiś, też jestem wrogiem kredytów, ale trzy razy bym się zastanowił, czy warto teraz brać kredyt na cokolwiek. Czy jeżeli jest ta rzecz mi niezbędna, bo na przykład, no biorę przykład tutaj, masz domek jednorodzinny, tak? Siadł ci pękł ci piec, nie? No i wiadomo, kiedyś piec kosztował 4000, no to można było tam gdzieś tam jeszcze dostałeś wypłatę i kupiłeś ten piec za gotówkę. Teraz piec kosztuje 13, 14, 15 tysięcy, to jest taki podstawowy piec węglowy, tak? Eko, który spełnia normy Eko 5, tak? I z montażem, no jest to, zależy jeszcze od klasy pieca i tak dalej, bo niektóre są nie tylko na węgiel, ale na pelet, to wtedy robi się 10, 20, 30 tysięcy nawet taka inwestycja. Więc tutaj, no jeżeli nie mam tej gotówki, no to przecież nie będę marzł, to faktycznie muszę zakupić ten piec, to na ogrzewanie faktycznie nie warto oszczędzać i warto jednak wziąć. Nawet nie mamy wyjścia, musimy wziąć ten kredyt, tak? Ale już na przykład na dobra konsumpcyjne, czyli lepszy samochód, lepsze wakacje, no trzy razy bym się zastanowił, czy jest to rozsądne. Bo jeżeli nawet mam te pieniądze, to może warto pomyśleć, a co zrobię, jeśli, ja właśnie tak sobie czasami myślę, a co zrobię, jeśli pęknie mi piec? Bo już gwarancja się skończyła, ma tam 7-8 lat, co ja zrobię? Jeżeli wydam pieniądze, na przykład 10 tysięcy złotych czy 7 tysięcy złotych na wakacje, za co kupię piec? Za co wyremontuję dach, nawet własnym kosztem? Bo firmę, żeby wziąć, to mi nie starczy 7 tysięcy. Zacznie mi dach cieknąć, no to ja będę musiał sam wziąć jakąś papę, cokolwiek, tak? Ale już same koszty materiału remontu dachu są bardzo duże. Nawet jeżeli bym się tego nauczył, robił to sam, to też pewnie wyjdzie 5, 7, 10 tysięcy, wszystko zależy, czy to jest dachówka, czy to jest papa i tak dalej, i tak dalej. I dlatego chciałem o tym powiedzieć, że tutaj po przeczytaniu kilkunastu książek na temat takiej ekonomii, na temat właśnie tego budżetu domowego, chciałem powiedzieć o tym, że też namawiają nas różne firmy i to jest normalne, mamy kapitalizm, mamy demokrację, więc każdy chce zarabiać. To jest normalne, że ktoś nas namawia na, nie wiem, na fotowoltaikę, na jakieś różne rozwiązania, które są bardzo drogimi rozwiązaniami. Jeżeli miałbym na przykład, nie wiem, 200-300 tysięcy na koncie, no dlaczego mam nie wydać 50-40 tysięcy na jakieś pompy ciepła, na jakąś fotowoltaikę? Pewnie, że tak. Ale jeżeli na koncie mam 5 czy 10 tysięcy, to kredytowanie się, oczywiście, ponieważ teraz nie ma problemu, tak? Możemy wziąć kredyt, możemy zastawić swój dom, swoje mieszkanie, tylko po to, żeby ulepszyć na przykład to ogrzewanie, tak?
Wszystko fajnie, tylko co jeżeli stracę pracę? A jest teraz bardzo duże prawdopodobieństwo tego, że na przykład dwie osoby pracują. Zauważcie, że jak to się wszystko zmieniło. Jak się cofniemy kilkadziesiąt lat do tyłu, to jedna osoba pracowała i było fajnie, nie? Było fajnie. Standard życia był taki, jak jest teraz. Teraz jak jedno pracuje, to już jest problem. To już jest problem. Chyba że jest na wyższym stanowisku, ale tak uśredniając, średnia pensja 3, 4, no maksymalnie 5 tysięcy na rękę powoduje, że jeżeli mamy rodzinę, to już jest za mało. To już jest za mało. I kiedy ta rodzina w miarę sobie radzi, tak jak było kilkadziesiąt lat temu, kiedy oboje pracują. Bo jeżeli jeden zarabia 4 tysiące i drugi 4 tysiące, no to na rękę oczywiście, tak, no to 8 tysięcy nie ma szału, ale godnie żyjemy, tak? Ale zauważcie, że teraz będzie spowolnienie gospodarcze, tak? Wszystko spowalnia, więc będzie redukcja stanowisk. Znowu zaczyna się rynek pracodawcy, nie pracownika, pracodawcy, co spowoduje, że no niestety, słuchajcie, jest duże prawdopodobieństwo, że jak będzie redukcja stanowisk, możemy być zwolnieni, no i tylko jedna osoba będzie pracować. No i wtedy kto będzie spłacał ten kredyt, tak? Na tą fotowoltaikę na przykład, nie? Albo na inne jakieś ulepszenie. Jeżeli mamy kasę, nie ma problemu. Kto bogatemu zabroni? Jeżeli mamy odłożone 100, 200, 300 tysięcy, nie ma problemu robić różne bajery za 50 tysięcy złotych na przykład. O tym chciałem powiedzieć, bo bardzo często namawia nas się różne rzeczy na jakieś samochody elektryczne i tak dalej, i tak dalej, ale czy to na pewno jest niezbędne, czy na pewno nam się to zwróci? W mojej ocenie nie zawsze. Nie zawsze. Tyle na dzisiaj. Zapraszam do subskrypcji, do komentarzy, co wy na ten temat sądzicie i do oglądania kolejnych odcinków. Na razie, cześć.